Wyjątkowo i uroczyście uczczono w tym roku Dzień Kobiet, który odbył się w hali widowiskowo-sportowej pod Basztami w Chęcinach. Uroczyste świętowanie Dnia Kobiet w gminie Chęciny stało się już tradycją. Tego dnia władze gminy w symboliczny sposób chcą podziękować paniom za wszystko, co wnoszą w życie społeczności lokalnej, także w funkcjonowanie i promocję gminy.
Stało się już tradycją, iż 8 marca, czyli w ten szczególnie ważny dzień dla wszystkich pań, obchodzimy uroczyście to święto. Oczywiście jako samorząd organizujemy wydarzenie tak, aby urozmaicić i upiększyć ten dzień, dedykowany oczywiście cały program dla wszystkich naszych pięknych pań z terenu naszej gminy. I myślę, że dzisiaj to wydarzenie pokazało, kiedy nasi lokalni artyści wystąpili przed tak szeroką publicznością pań, które myślę, że zasługują na to, aby samorząd mógł im dedykować taką właśnie takie wydarzenie, tak jak dzisiaj, przy tak bogatym programie.
Każdego roku na Dniu Kobiet oprócz kobiet pojawia się również kilku mężczyzn. Tak było i tym razem. Tego dnia panowie o paniach mówili w samych superlatywach. Zdradzili, jakie według nich powinny być kobiety, czego zazdroszczą paniom i jak się z nimi pracuje. Jakie powinny być kobiety?
<laughs> Kobiety, dobre pytanie, <laughs> myślę, to i niezwykle trudne pytanie, ale myślę, że uśmiechnięte, radosne, kojące mężczyzn w różnych trudnych sytuacjach i na co dzień, ale przede wszystkim powinny być kochane przez mężczyzn i otaczane ciepłem.
O, jakie poważne pytanie. Nie wiem. Mądre, ładne, zgrabne, dobre?
Kobiety przede wszystkim powinny być mądre, bo to bardzo pomaga w życiu i sprawia, że życie staje się łatwiejsze. No i co? I piękne, tak? Myślę, że kobiety też powinny być piękne. Delikatne, pełne ciepła i pełne miłości.
Czego mężczyźni zazdroszczą kobietom?
<laughs> Myślę, że tej możliwości wykonywania często naraz wielu rzeczy, ponieważ rola kobiety w życiu jest bardzo wielka i potrafią w jednym czasie wykonywać i pełnić tyle funkcji, tyle ról, zarówno w życiu tym prywatnym, jak i często zawodowym, i takiej operatywności. Myślę, że kobiety mają to już w genach i wrodzone cechy, że potrafią w jednym czasie prać, gotować, rozmawiać i tej zaradności takiej kobiecej.
Uroku?
No, myślę, że delikatności, takiego wyczucia smaku, subtelności, takiego kobiecego pierwiastka w życiu. Myślę, że tego zazdroszczą.
Jak pracuje się z paniami?
Kobiety są osobami niezwykle takimi rzetelnymi i wywiązują się zawsze ze swoich ról w sposób wzorowy. I myślę, że ja osobiście cieszę się, że z kobietami współpracuję, pracuję i jak widać mamy z tego owoce.
Świetnie. Naprawdę. Bo są dobrymi współpracownikami. No, u siebie w pracy mam chyba 3 kobiety, które pracują i nie ma problemów.
Z paniami? <laughs> O, dobre pytanie. Akurat w mojej pracy jest większość pań, bo jestem nauczycielem. Bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Tak jak powiedziałem, są pełne delikatności, wyczucia i to bardzo pomaga. Także praca z kobietami jest bardzo przyjemna.
Tego dnia panie otrzymały wiele ciepłych życzeń, a czego życzyły sobie same w dniu swojego święta?
Ciepła, spokoju, dużo miłości, radości. No i żeby każdy dzień w roku był taki jak ten dzisiejszy, czyli jak ten 8 marca.
Panie przybyłe na Dzień Kobiet tego dnia mogły poczuć się naprawdę wyjątkowo. Jak się okazało, Święto Kobiet uczczono nie tylko teatralnie, ale i koncertowo. Wystawiono bowiem wspaniały spektakl pod tytułem Mały Książę w reżyserii Ewy Dziedzic i Teresy Jakubowskiej, a w bloku z cyklu Z kobietami o kobietach wystąpiły panie z zespołów folklorystycznych z terenu gminy miasta Chęciny. Na zakończenie z koncertem wystąpił zespół The Dreams. Wszyscy artyści otrzymali za swoje talenty aktorskie gromkie owacje. Na zakończenie uroczystego Dnia Kobiet zaproszono panie na słodki poczęstunek, gdzie przy kawie długo jeszcze rozmawiano o znaczeniu i roli kobiet. Uroczyste obchody z okazji Dnia Kobiet w gminie Chęciny to już tradycja. Tego dnia panie otrzymują moc życzeń i oczywiście kwiaty, które, jak twierdzą obecni tu panowie, powinny dostawać każdego dnia. Telewizja internetowa Chęciny, Agnieszka Olech.